Widzicie dżdżownicę? Jak sobie chodzi? Ta dżdżownica wypełzła. Deszcz napadał z ziemi. Ona sobie wypełzła i sobie chodzi po chodniku. Ale długo tu nie będzie chodzić, jeżeli tak będzie. Ja zazwyczaj biorę paluchy, zabieram i na trawnik. Proszę, tu sobie chodzi. Dżdżownice służą do tego, żeby użyźniać ziemię. I tutaj jest następna. Proszę bardzo. Ale czy ona żyje? Tak. O. Jeżeli ona się nie rusza, to znaczy, że jest nieżywa. Tutaj akurat była żywa, więc się poruszyła. Tak samo zrobię. A, nie mogę złapać. Dajemy do ziemi. Koniec zabawy. Tu jest kilka, ale gdyby chciał wszystkie wyzbierać, to by trzeba było masę czasu poświęcić. No, ja tylko pokazałam dwie dla filmu, żeby pokazać, jak można sobie poradzić, kiedy na swoim terenie, na swoim chodniku się znajdzie dżdżownicę. Tutaj jest akurat ulica zewnętrzna, po prostu gdzie w miejscach, gdzie są fabryki i produkcje, ale dlatego tylko pokazałam dwie, nie pokazałam więcej, ale na swoim terenie można sobie poświęcić czas i wszystkie dżdżowniczki wyzbierać, wrzucić na trawnik, one będą użyźniały ziemię. Do tego one służą. Nie do tego, żeby leżały na chodniku, jak tutaj pokazałam akurat. No to jest na tyle. Życzę miłego oglądania, łapeczki w górę i do kolejnego wideo zapraszam.